Robert Doleżałek na grupie Forma Życia zadał dobre pytanie, jak radzić sobie z presją, którą sobie wkręcamy. Na przykład, że do zawodów mamy mało czasu i nie wiem, opóźniłem się w treningu, nie zrobiłem, dałem z siebie maksa, zaczyna się wkradać presja, wyrzuty sumienia. To jest klasyk. Ja na przykład teraz podczas Formy Życia miałem taki motyw, że złapałem się i to w ogóle słuchajcie, bo to jest hit, bo to mi się rzadko <laughs> zdarza. Jak wszedłem w projekt, powiedziałem, że zrobię to na maksa i tak było. Przez pierwszy miesiąc byłem cały czas zmęczony, wykończony i miałem do siebie pretensje, czy inaczej, czułem presję, że muszę zacząć pisać kolejną książkę, którą sobie obiecałem, że wydam na święta. I teraz, kochani, codziennie leciałem w kulki i kapała mi takie poczucie presji na głowę, że powinienem, nie zrobiłem. Powinienem, nie zrobiłem. Chciałem już, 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 chciałem szybko, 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 po czym nie robiłem tego dalej. I teraz patrzcie, jaki jest hit. Jak wzrosła mi energetyka po miesiącu takiego nic nie robienia i wiecznych pretensji do mnie, w pewnym momencie sobie powiedziałem: Dawid, odpuść. I to jest takie, złapałem się, że Boże, ile ja czasu się terroryzowałem. Let it go. Nie, nie robisz to, nie rób tego z pełnego buta, czyli na maksa tego nie rób. A nie, że nie, i tak nie robię, a mam wyrzuty sumienia. Nie rób tego na maksa. Odpuściłem. I teraz co się wydarzyło, jak ja odpuściłem? To jakby ktoś mnie magiczną różdżką w głowę puknął. Zaczęły mi wracać siły witalne, zacząłem się czuć coraz lepiej. Z dnia na dzień to był taki po prostu progres niesamowity, jak odpuściłem. I obecnie zacząłem pisać książkę i wydarzyło się to bezwysiłkowo. I teraz tu jest ten myk, że jak my sobie robimy presję, to presji bardzo blisko tego słowa jest stres. Jak jesteśmy zestresowani, nasz układ immunologiczny się blokuje i nie regenerujemy się tak szybko, jak jesteśmy w stanie. To jest raz. Dwa, mentalnie jest po prostu amok i bardzo źle się działa na takiej wibracji. I teraz tu jest jakby jeden koncept z tym związany, jeżeli chodzi o presję. Odpuść, jeżeli nie robisz, nie rób na maksa, a wtedy siły witalne wzrosną i dzięki temu jesteś w stanie cisnąć 1000 razy efektywniej niż na presji. Także to jest absurd, to się aż wydaje nienormalne, że odpuść, żeby znaleźć siły do działania, a nie, że ciśniesz na presji i tak tego działania nie ma.
Da się oczywiście tą presję zgwałcić, że tak powiem, zmolestować, wjechać w nią, ale to kosztuje bardzo, bardzo, bardzo dużo siły. Ja tak działałem kiedyś, jak działałem pod desperacją, czyli nawet nie tyle presją, co desperacją, gdy był problem, żeby utrzymać moją rodzinę. Ja wstawałem rano o godzinie 6, do godziny 2 trwała moja doba robocza. Ja cały dzień i noc pracowałem i to mnie nie interesowało, jak ja się czuję. I mimo totalnego zmęczenia, wycieńczenia i tak działałem. I teraz fajnie, że tak robiłem, ale zakończyło się to tym, że moja córka zaraziła mnie, byłem po raz drugi w swoim życiu chory na ospę i moje życie było zagrożone. Także nie jest sztuką walczyć z ciałem, sztuką jest znaleźć, złapać się przede wszystkim na tym, jak sobie wkręcacie tą presję i odpuścić, bo jak odpuszczamy, to wzrasta nasza energetyka i potem jesteśmy w stanie działać bezwysiłkowo. Ale do tego chciałbym dołożyć też motyw na te śpieszenie się, śpieszenie, śpieszenie. Masa ludzi działa pod wpływem takiego pędu, takiej głupiej presji, że coś musi być szybko zrobione. Ja nie zapomnę, jak raz jechałem, inaczej, jak to uświadomiłem sobie, jakie to jest głupie, to już jak byłem młody, jak miałem z 20-21 lat, jadę samochodem po mieście, wyprzedzam jednego, drugiego, wiecie, szyby na dół, muzyka power, no ja byłem ostrym świrem. Wyprzedzam tu, tam, ryzykuję, raz prawie na czołowe wjechałem, przejechałem gościowi, za głowę się łapię. Dojeżdżam do świateł, patrzę w lusterko, a gościu, którego ja wyprzedziłem, no nie wiem, 5-10 minut wcześniej, on jedzie za mną, cały czas powoli widzę, jak dojeżdża. Jak ja stojąc na tym czerwonym, on do mnie dojechał. I ja sobie pomyślałem, Boże Święty, to ja sobie robię presję, żeby zdążyć na czas w miejsce X. Jadę pod taką presją, a ja mogłem jechać na co totalnym chillu i dojechałbym w tym samym czasie. I teraz, no dobra. I teraz zrozumiałem, że to, że chcemy gdzieś dotrzeć, to może być wasza forma marzeń, to może być dojechanie samochodem z punktu A do punktu B. My możemy dojechać czy dojść w te same miejsca na zupełnie różnych wibracjach. To mogą być wibracje totalnego spokoju albo presji, stresu i wszystkich tych, nazwijmy to, negatywnych wibracji. Także jak to zrozumiemy, że jedną i tą samą czynność możemy wykonywać z różnych poziomów świadomości, to jest, dla mnie to był ogromny game changer i jest to nieprawdopodobna wiedza, że możesz na przykład jechać szybko autem, ale nie musisz mieć wewnętrznej presji, żeby szybko dojechać. Po prostu jedziesz szybko, ale wewnętrznie czujesz spokój ducha. Możesz chcieć osiągnąć coś niesamowitego, Ale nie gonisz tam z taką obsesyjną presją, tylko po prostu dzień, day by day, step by step, powtórzenie za powtórzeniem zaczynasz dochodzić do tego. Ale bez tej chorobliwej presji po środku. I jak to zrozumiemy, że możemy zmieniać stany świadomości, realizując różne cele, to jest, kochani, jeden z największych game changerów, jaki odkryłem i to jest coś wspaniałego, jak zaczniecie mieć coraz więcej spokoju w sytuacjach, w których normalnie odczuwaliście presję, stres i tak dalej. Wiedza jest po prostu kosmiczna. Także teraz, jak będziecie wychodzić na trening, zastanówcie się, na jakim poziomie świadomości jesteście. Czy wy czujecie presję, czy się boicie tego, że zaraz będzie ból. Zastanówcie się, z jakim podejściem wy tam idziecie i zacznijcie to kontrolować. Zacznijcie to zmieniać. Możecie wejść na akceptację, możecie wejść na spokój, możecie wchodzić na początku na radości. Byle nie na presji i stresie, bo to nie ma sensu. Ale widzicie, jak byłem bardzo zmęczony, to mi, weteranowi, bo ja jestem weteranem tych zabaw, zajęło praktycznie miesiąc czasu, żeby złapać się na tym, że robiłem sobie codziennie sztuczną presję, że powinienem popracować więcej, a tego nie robiłem. Miesiąc czasu. Także kochani, to jest dla was taka, myślę, lekcja, że trzeba być naprawdę bardzo czujnym i uważnym, żeby nie zapomnieć o tym, żeby się kontrolować, żeby obserwować swoje stany emocjonalne, żeby coraz więcej luzu, harmonii, spokoju było w naszym życiu. I dopiero jak trzeba, to włączamy agresję, pełny but i te niższe poziomy świadomości, ale z takim wewnętrznym spokojem i dystansem. Czyli widzicie, to jest ta zabawa poziomami świadomości daje nam nieograniczone możliwości zabawy i miksowaniem tych wszystkich wibracji. Jest to coś wspaniałego i życzę wam, żebyście się nauczyli tym bawić, bo wtedy znajdziecie taką miksturę tych emocji, która sprawi, że wasze treningi będą fajne, wasze życie zawodowe będzie fajne, jazda samochodem z punktu A do punktu B będzie fajna. Generalnie sprawi to, że każda chwila będzie taka, jaka będziecie chcieli, żeby była, bo to, jak my doświadczamy rzeczywistości, zależy od tego, jakie mamy emocje w ciele. I w jednej i tej samej sytuacji możemy czuć presję, stres albo spokój ducha. I tego wam, kochani, życzę. I jeżeli macie do mnie jakieś pytania, bardzo was proszę, zadawajcie je w komentarzu. I jeżeli macie jakieś tipy na to, jak radzić sobie z presją, jak radzić sobie ze śpieszeniem się tym takim sfrikowanym, bardzo was proszę, napiszcie w komentarzu swoje tipy. Każdy taki komentarz może zmienić komuś życie, dlatego warto, żebyście się dzielili również swoimi doświadczeniami, swoją wiedzą. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.